Czy co? Jak myślicie? Następna koperta. Patrzcie. Tego jest multum. Następne przedwojenne. Różne, różniste rodzaje. Cała koperta tego wypchana. Patrzcie. Weźmy sobie jeden losowy jakiś. Też te 5 groszy zielone. Ale są naprawdę różne. Są fioletowe, czerwone, niebieskie, 20 groszy. Poczta Polska. Następna koperta. Mało jeszcze. Dobra, to lecimy dalej. Niewątpliwie, niewątpliwie. No, nie okłamujmy się. Największy depozyt filatelistyczny znaczków. Rekord Polski. Patrzcie. Patrzcie ile. Na kilogramy, na kilogramy normalnie taki rodzaj znaczka. O, macie. Ile chcecie tych znaczków? Setki. Poczta Polska.